Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o bananie. Grze, która ma czwarte miejsce na Steamie obecnie. Według graczy online jest dużo wyżej niż na przykład Elden Ring, czy Apex, czy Once Human, który dopiero co miał premierę. Co jest fenomenem tej gierki i dlaczego tak dużo tych graczy? W ogóle wiecie, na czym gra polega? To jest cała nasza gra. Nic więcej nie ma. Jest po prostu banan. Banan klikamy, wyświetla nam się takie +1, że kliknęliśmy w banana. Wyświetla nam się na dole, ile razy na sekundę klikamy banana, więc możemy sobie szybciej kliknąć. I wyświetla nam się, ile razy w sumie kliknęliśmy banana. I to tyle. Banana możemy zaskórkować, możemy mu equip na przykład, item equipped, proszę bardzo. Możemy mieć teraz takiego bananka, który się ładuje chociażby. A może chcemy sobie, nie wiem, banana wrzeszczącego założyć, proszę bardzo. Nic specjalnego. Ma po prostu skórki. I to jest cała gra. To jest koniec. Już wszystko widzieliście. Najszybsza gra w waszym życiu. Przeszliście ją. Wystarczy klikać w banana. I właśnie to, że klikacie w tego banana, daje wam te skiny. Co jakiś czas po prostu gra wam je dropi. No i teraz cała impreza jest wokół po prostu tych skinów. Przez to, że wszedłem sobie właśnie do tej gry, tak jak widzieliście, w bardzo krótkim czasie, dosłownie, ile to było? 10 sekund, 20 sekund, klikałem w bananka, dostałem dwa banany. Oj tak, dostałem dwa banany. No i teraz te banany są warte 3 grosze i 3 grosze. Niektóre są warte więcej groszy, na przykład 4 grosze, ale przecież nie takie mamy na myśli, kiedy próbujemy coś dropnąć. Więc zobaczmy sobie, jak to wygląda na rynku społeczności. Kiedy wejdziemy sobie w kategorię bananów, to wychodzi na to, że są takie banany, które kosztują po parę tysięcy złotych nawet. Proszę bardzo. Cryptic Nana. I tutaj taki bananek, proszę bardzo, sprzedał się na przykład za 6000 zł, a tutaj za 4,5, a tu za 4300 i było trochę tych sprzedaży. Okej, no to może taki bananek, proszę bardzo, sprzedał się na przykład za 1000 zł i tak dalej. Więc ludzie po prostu, klikając tego banana, dropią je. Mniej bądź bardziej rzadkie bananki i oczywiście masa z nas będzie dostawać tylko te najgorsze, te zwykłe banany, których ilość na rynku to 17 milionów. No nie dziwić się, kiedy wchodzę do gierki i praktycznie od razu mi wypada taki bananek. Czy ten Banana Angel, czy jeszcze mamy ten loading. Też one wszystkie to są takie taniutkie. O, proszę bardzo, 150 tysięcy. Mam jeszcze tego.
Jest go, uwaga, 570 tysięcy. Jest tego dość sporo, bo bardzo łatwo dropi. Ale właśnie im dłużej jesteście w gierce i im tam utrzymujecie tą aktywność, tym generalnie no macie większą szansę na to, że wam coś wypadnie lepszego, bo po prostu to jest kwestia szczęścia, a szczęście to kwestia liczby prób. Więc jeśli byście w nieskończoność klikali w tego banana, to byście mieli nieskończoność dropów, więc na pewno byście dropnęli jakiegoś drugiego. Więc teraz właśnie tylko kwestia, czy macie na tyle szczęście. Bo jak widzieliście po moim ekwipunku, ja tego szczęścia nie miałem, a wydropiłem tych bananków całkiem sporo, mianowicie 40. 40 bananów już mam w tym momencie, a żaden nie jest warty więcej niż 4 grosze. No i teraz kwestia tego, czy liczba kliknięć na sekundę ma jakieś znaczenie, czy długość aktywności ma jakieś znaczenie, bo zauważyłem, że za każdym razem, kiedy wbijam do gierki po kilku godzinach nieaktywności, czyli na przykład 3-4 godziny byłem nieaktywny, to od razu tylko wejdę, tylko parę razy kliknę, dostaję jeden bądź dwa banany. I potem mogę na przykład klikać godzinę, dwie, trzy, nic się nie dzieje. I potem znowu na przykład mi rzuca jednego czy dwa. I znowu, potem długo się nic nie dzieje. Zostawiłem raz na całą noc i mi dropnął chyba jeden banan. Żeby klikało po prostu autoklikerem oczywiście, przecież ja nie będę klikał, nie? Więc tutaj, że autokliker się nie dostaje banan, no bo przecież kogo to obchodzi? Po prostu klikacie i facet zarabia na tym, że na rynku społeczności jest gigantyczny obrót tymi bananami. Tak, jest gigantyczny obrót i on na tym zarabia, bo od każdej transakcji powiedzmy weźmie tego grosza, bo od każdej transakcji jest na przykład jeden grosz dla was, jeden grosz dla Steama, jeden grosz dla twórcy. No więc jeśli teraz sprzedało się 1 237 000 bananów tego typu, to od każdej transakcji gościu dostał grosz. A tych się sprzedało 127 tysięcy, a tych się sprzedało 500 tysięcy, a tych się sprzedało 116. I tak z każdym bananem. Bananów jest coraz więcej, coraz, można powiedzieć, nowe to skórki wychodzą, więc zawsze macie szansę, że coś nowego dropniecie totalnie, co będzie miało mega cenę, tak jak właśnie to te 6000. A ludzie nie wiadomo po co to kupują, bo myślą, że to kiedyś podrożeje, ale czemu miałoby to podrożeć? Ja tego kompletnie nie rozumiem. Statystyki też są dla mnie trochę magiczne, bo Bananek, który gdzieś tam 30 kwietnia wystartował, na początku w ogóle jakieś takie całe nic, no 1000 graczy, no jak na taką gierkę to i tak dużo, nie? 1000 graczy w piku, ale zobaczcie, tutaj nagle ktoś nagrał o tym w maju filmik prawdopodobnie i się zaczęło. I liczby no po prostu wystrzeliły, a tutaj to już w ogóle poszło jakąś spiralą w kosmos w czerwcu. I mamy liczby 890 tysięcy pik graczy. Wow. 890 tysięcy. Dla porównania New World miał coś koło 900, a zaraz możemy zobaczyć.
Proszę bardzo, taki bananek, gierka napisana w jedno popołudnie. Wystarczy tylko było dodać te dropy i już. Jaki sukces prosty. W tym momencie utrzymuje się taki pik graczy dzienny na poziomie jakichś 300-400 tysięcy. Gierka generalnie average players prawie 500 tysięcy, przecież to jest jakieś chore, nie? Ale to jeszcze są liczone z poprzedniego miesiąca, kiedy tutaj było te 890. Zobaczymy, jak się zamknie ten miesiąc. No prawdopodobnie już będzie spadek, no bo słuchajcie, wzrost graczy o 7233%, no to trochę dużo. No i jeszcze od tego udało im się podbić w kolejnym miesiącu, znaczy w kolejnych dniach 20%. Ja pierniczę. No po prostu hańba dla New Worlda. Zobaczcie, pik graczy all time 913 tysięcy. Przecież to banan. Taki banan. Miał prawie tyle samo w piku graczy co New World. Co za hańba dla Amazonu. Zobaczcie, ile w tym momencie graczy siedzi w takim New Worldzie. Jakieś 3000 w piku, 5000. W piku 5000 graczy ma New World, kiedy banan ma 400. Spoko. No ale co się dziwić, nie? Jeśli tutaj powstały takie filmiki, jak łatwo jest zarobić na bananie. Gierka, która wam pójdzie na kalkulatorze, wystarczy klikać, wystarczy sobie puścić autoklikera, darmowa kasa na Steam. No i co? No nie wolno się oszukiwać tutaj, to jest po prostu prosty rynek. Można na czymś zarobić za darmo, to na tym zarabiamy. Dzieci nie chodzą do pracy, dzieci chcą zarobić sobie na gry, klikają w banana. Odpalają sobie go na komputerze. Kiedy idą sobie spać, zostawiają autoklikera, banan leci. Może akurat coś wypadnie. 1 300 000 odsłon miesiąc temu. Banana, the most popular game on Steam. I proszę bardzo, nawet TV Gry się tym zajęło, chociaż trochę słabo, że mają tylko 19 tysięcy wyświetleń. Trochę smutno mi, bo pamiętam, jak TV Gry miało setki tysięcy odsłon, trochę im się upadło. No ale chyba wszyscy wiemy, że na rzecz nowego kanału, nie? Ale chyba akurat wszyscy wiedzą, gdzie poszła dobra ekipa, nie? Także bananek pozostaje dla mnie gigantycznym fenomenem i życzę każdemu z was, który próbuje coś tam dropnąć, żeby jakiś drogi bananek mu wyleciał. Jeden widz mi powiedział, że pograł w to jeden dzień, zostawił klikera na 18 godzin i wypadł mu za 237 dolarów bananek. Także no chyba się da, ale to jest jedyna osoba z wszystkich moich widzów, która coś takiego mi napisała. Wszyscy inni powiedzieli, że dostali bananki tylko po 3 grosze. Jeden dostał chyba za 18 czy 50 groszy, coś takiego. Wczoraj mi pisał. Także, no da się, nie? Da się, ale to wiecie, po groszu zbierać, no albo coś wyleci, albo nie. No to już, czy wam się chce palić prąd i komputer, żeby mieć tą szansę, może się uda, może nie. No, jeśli rodzice za to płacą, to pewnie będziecie próbować. Ale jeśli nie, no to ja wam powiem, ja już trochę straciłem zainteresowanie tym bananem, no bo kurczę, no Możecie spróbować tą metodą, którą wam mówię, po prostu za każdym razem jak siadacie do kompa po pracy, po prostu włączyć sobie banana, wypadnie wam jeden albo dwa, wyłączyć banana, może akurat jutro wypadnie coś więcej. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnych live'ach, na Twitchu, macie link poniżej. Do następnego.